Witajcie, z tej strony Damian. Przed prezentacją Renault Trafica chciałem Was zaprosić na naszą grupę facebookową. Link do tej grupy będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie. Za lajki, za subskrypcję też się nie pogniewam. Nie wiem, czy będziecie mnie dzisiaj dobrze słyszeć, bo strasznie wieje. Ale wracając do samochodu. Jest to Renault Trafic z dwa tysiące jedenastego roku. Wersja poliftowa, fajna, w srebrnym kolorze. Jest silnikiem dwa zero diesel o mocy stu czternastu koni. Z przodu mamy halogeny plus listwę ledową. Naprawdę wieczorem to robi robotę. Auto oczywiście jest sprowadzone ze Szwecji. Jak na swój wiek, swój przebieg, naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Te koła, na których są, są to jedyne koła do tego samochodu, są to zimówki. Bieżnik jeszcze w porządku. Samochód jest bez rdzy. Zawieszeniowo samochód został przejrzany. Jest jak najbardziej w porządku. Wymieniliśmy tarcze i klocki z przodu, tarcze i klocki z tyłu. Z tyłu są tarcze już z łożyskami. Samochód bez korozji. Nie ma jakichś tutaj znaczących uszkodzeń. Tutaj delikatnie jest zadrapana ta listwa. Z tyłu mamy hak. Dzisiaj mamy tu trochę mało miejsca, bo ojciec okna postawił. Ale jakoś postaramy się nagrać, żebyście mogli ten samochód obejrzeć. Mamy fajnie relingi dachowe. Też może się komuś przydać. Samochodem zrobiłem w Szwecji około dwieście kilometrów. Na trasie bez zastrzeżeń, wszystko jak najbardziej w porządku. Tu mamy jakieś delikatne zadrapania. Wszystko jak najbardziej w porządku. Skrzynia chodzi tak, jak powinna chodzić, nic nie słychać. Silnik też jak najbardziej w porządku.
Z tyłem nic nie robiliśmy, nie wymienialiśmy żadnych płyt, nic tutaj nie malowaliśmy, bo wychodzę z założenia, że to są samochody do pracy, także nam tą listwę tylko malowaliśmy, nie była popękana, tylko była już taka nieciekawa, że tak powiem, to ją pomalowaliśmy, a tak zero prac. Mówiłem, jak oglądam te ogłoszenia tych busów, ja rozumiem, że samochód trzeba przygotować do sprzedaży i tak dalej, ale niektórzy to przesadzają. O, tutaj o tej czarnej listwie mówię. Ściany tutaj nie mają jakichś dziur, tam jedna mała dziura, tylko, ale tak naprawdę w dobrym stanie jest to wszystko. Sufit podobnie, jest to też z izolacją, także zimą tak szybko się nie wychładza, latem tak szybko się nie nagrzewa. Dobrze, że mamy plastikowe osłony na nadkolach. Oczywiście też drzwi możemy, e, e, już Wam pokazuję, jak jedne, jak i drugie. Też mamy hak. Oj, przepraszam, nie te najpierw. Tak się prezentuje od strony kierowcy. Też tutaj delikatnie fotel jest boczek, nie fotel, tylko boczek od siadania i wysiadania. Mamy podgrzewany fotel oczywiście kierowcy. Mamy skórzaną kierownicę, jest ona wielofunkcyjna. Yy, mamy sterowanie, tutaj mamy sterowanie radia z, z takiego joysticka bym to nazwał. Yy, mamy też tempomat, tempomat chodzi. Mamy dwa kluczyki do tego samochodu. Mamy klimatronik, oryginalne radio. Samochód, już Wam pokazuję, jaki ma przebieg. Aj, muszę ruszyć kierownicą. dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy. Także z mojej strony to chyba wszystko. Zapraszam Was na oględziny. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Zapraszam na jazdę próbną i mam nadzieję, że do zobaczenia.